Bardzo wymowny jest ten obraz, który pokazuje nam dzisiejsze pierwsze czytanie. Z jednej strony potężny Filistyn Goliat w mocnej zbroi, z mieczem, pewny siebie. Po drugiej pasterz Dawid, pewnie niewielkiego wzrostu w porównaniu do Filistyna, bez zbroi. Saul chciał mu ofiarować swoją zbroję, ale Dawid nie umiał się w tym poruszać, więc był w ubraniu pasterza, bez broni, tylko z procą, kamieniem. I idzie naprzeciw niemu. Do takiej wydawałoby się zupełnie nierównej walki. Nawet Saul był przekonany, że Dawid nie da rady. Nie umocnił go, nie upewnił. Mówi, ty sobie nie poradzisz. A Dawid idzie. I mimo że Filistyn mu złorzeczy, mimo że próbuje go zniechęcić, czy drwi z niego, Dawid mu odpowiada: ty idziesz na mnie z mieczem, a ja idę w imię Pana zastępów. Dlatego nie wygrasz. I rzeczywiście tak się dzieje, ku zadziwieniu wszystkich. Zwycięża Bóg. Nawet nie Dawid, ale Bóg. Przez słabość Dawida, przez jego małość zwycięża sam Bóg. Bo Dawid wiedział, że on sam nie ma szans, że on sam nie poradzi. Jeśli się odważył tam pójść, to dlatego, że był pewny, że to Bóg go posyła i że Bóg da mu potrzebną siłę i że Bóg da mu zwycięstwo. I z tej perspektywy możemy popatrzeć na świętego Józefa. Jak to się ma do niego? No, Goliatem to on na pewno nie był.
To nie był jakiś mocarz, który by sam własnymi siłami ze wszystkim umiał sobie łatwo poradzić. A łatwo mu nie było, bo napotykał na swojej drodze bardzo poważne trudności. I to od samego początku, od kiedy go spotykamy. Zaraz po zwiastowaniu Maryi, kiedy potem on od niej się dowiaduje, że jest brzemienna, jest w ogromnym kłopocie. Co z tym zrobić? On sam może miał na tyle wiary, żeby przyjąć tę prawdę, żeby w to uwierzyć, że Maryja poczęła z Ducha Świętego. Ale czy inni w to uwierzą? Nie ma szans. A skoro poczęła nie razem z Józefem, jeśli to nie jest jego dziecko, to ją ukamienują. I jest w wielkiej rozterce i szuka rozwiązania, tak po ludzku. I postanawia Maryję oddalić, żeby ją uratować przed śmiercią. I kiedy Bóg posyła do niego anioła, to pierwsze słowa, jakie Józef słyszy, to nie bój się. A więc był w nim lęk, była obawa. Tak po ludzku, jak człowiek, jak słaby człowiek się bał. Ale z drugiej strony, kiedy przychodzi anioł, kiedy mówi nie bój się, weź do siebie Maryję, to już zostawia wszystkie rozmyślania na boku, zostawia swój pomysł, jaki miał i robi to, czego chce Pan Bóg. Kiedy staje się to dla niego jasne, jaka jest wola Boża, to po prostu ją wypełnia. I potem kolejne sytuacje. Może nie wszystkie, ale zobaczmy chociaż jeszcze dwie czy trzy. Narodzenie. Dla mężczyzny, który troszczy się o rodzinę, który czuje się za nią odpowiedzialny, to było trudne, że nie mógł zapewnić swojej umiłowanej żonie godnego miejsca, w którym mogłaby urodzić dziecko. Tylko to się dokonuje w stajni. To go musiało boleć. To było dla niego trudne. A potem w tym wszystkim, co się tam dzieje, pośród tej radości pasterzy, którzy przychodzą, innych, On jest gdzieś tam, nawet nie na drugim planie, bo na drugim planie jest Maryja po Jezusie. Józef jest w ogóle gdzieś w tle, jakby zupełnie niewidoczny. Ten, który w rodzinie normalnie jest pierwszy, tu jest gdzieś na samym końcu. To jest takie przedziwne też. I on się w tym jakoś odnajduje. Skąd bierze siłę? Jak to robi? Jak to robi, że, że potrafi zrobić to, co dla niego należy, a równocześnie być niemal niewidocznym? Wiemy, że są tacy, którzy właśnie są bardzo widoczni, jacyś celebryci, którzy no to taki dym bez ognia, który nie grzeje, nie? Sam dym tylko się rozchodzi. A tu jest coś zupełnie przeciwnego. Tu w ogóle nie ma dymu, tu nic nie widać jakby, a jest ogień, który grzeje. O taki jest Józef. A potem kolejny problem. I tu no, staje prawie jak przed Goliatem, bo Piłat, Herod, nie Piłat, tylko Herod, chce zabić dziecko. I znowu polecenie od Pana Boga we śnie otrzymuje: uciekaj do Egiptu, a potem wracaj. I zobaczmy, chociaż on otrzymuje te polecenia takie bardzo wyraźne, to jednak Pan Bóg niczego za niego nie robi. On to sam podejmuje. Sam Bożą mocą, bo Bóg tak chce. On sam musi szukać miejsca, on sam idzie do Egiptu, on sam musi tam zadbać o rodzinę, ale wie, że to Bóg tak chce i to mu daje siłę. Ma oparcie w Panu Bogu. Dostał zadanie i je wypełnia. I jeszcze jeden moment. Kiedy Jezus ma lat dwanaście, idą do świątyni, potem Jezus zostaje, rodzice go szukają i kiedy wreszcie go znaleźli, Maryja taki, powiedzmy, delikatny wyrzut robi Jezusowi: synu, czemuś nam to uczynił? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. Ból serca. On tak naprawdę nie był ojcem, ale bolało go serce. Dla niego to dziecko było ważne, bo dane przez Pana Boga pod opiekę. I on się czuł za nie odpowiedzialny. I bolało go serce, kiedy to dziecko się zagubiło. Dziecko, dwanaście lat już. To już prawie był dorosły chłopak tam.
I co słyszy w odpowiedzi? Coś, co Józefa też musiało poruszyć, jeśli nie zaboleć. Czemuście mnie szukali? Nie wiedzieliście, że mam być w tym, co należy do mojego Ojca? Można by to jeszcze inaczej powiedzieć. Czemu mi mówisz, matko, że Ojciec mnie szukał, skoro ja jestem właśnie w domu Ojca, w tym, co należy do Ojca? Mój Ojciec to jest ten w niebie. Wyraźniej nie można było tego Józefowi powiedzieć czy uświadomić, że on nie jest ojcem, tylko cieniem Ojca. A jednak znowu godzi się na taką rolę. Skąd bierze na to siły? Myślę, że cały czas z odniesienia do Pana Boga. Tutaj czerpie. Ponieważ Bóg go posyła, Bóg daje zadanie, On w nim ma oparcie. On nie musi być silny, skoro Bóg jest taki, skoro Bóg się tym zajmuje. On wie, że wystarczą takie siły, jakie ma. I z takimi idzie. I tak jak umie, służy. I myślę, że to jest coś takiego bardzo ważnego. Papież Franciszek w liście apostolskim Patris Corde z okazji ogłoszenia roku świętego Józefa napisał takie bardzo znamienne słowa. One nas dotyczą. Historia zbawienia wypełnia się w nadziei wbrew nadziei, poprzez nasze słabości. Zbyt często myślimy, że Bóg polega tylko na tym, co w nas dobre i zwycięskie, podczas gdy w istocie większość Jego planów jest realizowana poprzez nasze słabości i pomimo nich. Poprzez nasze słabości i pomimo nich. I jak popatrzymy na historię zbawienia, poczytamy Pismo Święte, to rzeczywiście tak jest. Bóg nie wybiera tego, co mocne. Bóg wybiera to, co głupie w oczach świata, po to, żeby w słabości człowieka objawiła się moc Boża. Taka jest Boża logika. I nie trzeba się w, tym, w tej sytuacji jakby wstydzić własnej słabości, bać się własnej słabości.
Papież mówi, yy, musimy nauczyć się akceptować naszą słabość z głęboką czułością, tak jak Bóg ją akceptuje. Popatrzeć na siebie oczyma Bożymi, w prawdzie i z miłością. Zły też nam jest w stanie pokazać prawdę o nas, chce pokazać nam nasze słabości, ale po to, żeby nas potępić. Patrz, jaki jesteś do niczego. Nie udało ci się, nie nadajesz się. Nawet nie próbuj, daj sobie spokój. To jest działanie do złego ducha. Ono nie podnosi i za tym nie możemy iść. A Pan Bóg pokazuje nam prawdę o nas z miłością i z czułością. Jesteś kochany, jesteś kochana taki, taka, jaki jesteś, jaka jesteś. W twojej słabości. Takiego, taką Cię przyjmuję. Dlatego takie jest bardzo ważne nasze spotkanie z Bożym Miłosierdziem, mówi papież Franciszek, bo tu doświadczamy tej czułości Pana Boga. Może dlatego Pan Bóg dopuszcza na nas słabość, dopuszcza grzech, dopuszcza cierpienie, dopuszcza takie sytuacje, powiedziałbym niemal graniczne, w których doświadczamy, że my jesteśmy zupełnie bezradni, że my nie mamy szans sobie z tym poradzić. Stajemy jakby przed ścianą i nie mamy wyjścia. I jedyne, co nam pozostaje, to zwrócić się do Pana Boga i od Niego wołać pomocy. Co robi dziecko, kiedy mu się dzieje krzywda, kiedy sobie zrobi krzywdę albo ktoś go skrzywdzi? Nie próbuje sobie radzić samo, bo nie potrafi. Biegnie do rodziców. Mamo, tato, ratuj, przytul, pomóż. I takiej postawy nam trzeba. Kiedy jest nam ciężko, trudno, źle. Kiedy mamy takie doświadczenia jak Józef, kiedy coś nas przerasta i nie widzimy możliwości rozwiązania.
To iść do Pana Boga. Tato, pomóż, przytul. On na to czeka. On chce nam to dać. Tylko żebyśmy przyszli. Jak długo ojciec przypowieści czekał na powrót syna. Nie pobiegł za nim tam, gdzie on poszedł. On nie chciał go na siłę przyciągnąć. Czekał, aż syn przyjdzie. Nieważne z jakich motywów. Byle wrócił. I z jaką radością go wita. Tu syn dopiero doświadczył, że jest dzieckiem. Odkrył swojego ojca. O i nam tego potrzeba. Takiego spotkania z ojcem. Mówimy o Józefie jako ojcu na różne sposoby i różne przymioty tego ojca. I mówimy o nim jako o małżonku Maryi. Ale zanim będzie małżonkiem, zanim będzie ojcem, albo inaczej, żeby był dobrym małżonkiem, żeby był dobrym ojcem, to najpierw musi się nauczyć być dzieckiem. Czyli uznać, że sam nie da rady i stanąć z wielką ufnością przed Panem Bogiem. Ty możesz mi dopomóc. W Tobie jest moja siła. W Tobie jest moja moc. W Tobie jest moja nadzieja. Tylko z Tobą jestem w stanie podołać tym zadaniom męża, ojca, opiekuna, które mi dajesz. Tylko tak mogę to zrobić. Tylko tak mogę sobie w życiu poradzić. Nie musimy być jak Goliat. Nie musimy mieć takiej mocy, bo też ktoś taki ostatecznie nie wygrywa. Bo u niego, u tego, kto się sam czuje mocny, już nie ma miejsca dla Pana Boga, bo on sobie sam daje rady. Tylko ktoś, kto uzna swoją słabość, potrafi się do niej przyznać i przyjdzie z nią do Pana Boga, ten od Niego czerpie siłę, ten od Niego czerpie moc. I tego nas dzisiaj uczy i Dawid, i święty Józef. I prośmy świętego Józefa, żebyśmy te lekcje takiego dziecięctwa, takiej pokory, takiego zaufania Pana Boga, Panu Bogu przyjęli. Amen.